Komuś jeszcze brakuje? Gdyby komuś nawalił długopis, to mam w zapasie. Słuchajcie, 45 minut czasu będziecie mieli, więc spokojnie. Za chwilę przyjdą sędziowie i rozstawią.
Patrycja Dubińska, Jakub Stasiak, Tomasz Maliszkiewicz, Mikołaj Nowakowski, Dominik
Masz chustę tutaj leży, masz bandaże zwykłe dziane, masz elastyczne. Ale może na przykład dla łatwiejszego wykonania poprawności tego ćwiczenia możesz użyć bandaża elastycznego, łatwiej się go rozbandażowuje. Traktujemy, rozumiem, że jest to bandaż dziany, tak? Możesz użyć dróg oddechowych. Chcesz wykonać teraz wdechy. Jaką metodą? Metodą usta-usta, więc spróbuj zademonstrować, jakbyś to zrobił. 3.
Tak się złożyło, że klasy to trójka przedstawicieli regionu ostrołęckiego. Patrycja Dubińska, Piotr Świetlicki i Mateusz Wituski. Sylwia Dąbrowska, Piotr Sadowski i Przemysław Kowalewski.